Witam serdecznie na kolejnym odcinku kanału vlogu Czarka Jachimczaka. W bardzo fajnym otoczeniu. Tutaj spod drzewka wypływa nam źródełko. Tytuł dzisiejszego odcinka to Pandemia pracy z egoizmem narodu. Ok. Zaczynam i zacznę tutaj od przypomnienia, które mam też w swoim telefonie, czym jest dla mnie i jakie większe znaczenie ma słowo pandemia. Harmonizująca i mądrze ukazująca, że przywiązywanie się do słów poprzez obrazy mass mediów nie ma większego znaczenia w życiu codziennym pojedynczej osoby i tym bardziej egoizmu narodów. To już mówię. To jest pandemia. Czym jest to? To jest według słownika PWN. Link będzie w opisie pod tym materiałem. Idealny sojusz wszystkich narodów żyjących w pokoju i wzajemnej zgodzie. Przypuszczam się, że mało kto codziennie używa i będzie kojarzył słowo pandemia z tym, co przeczytałem. I nie dlatego, że nie wie, nie dlatego, że... Tylko o wiele więcej i częściej to słowo na co dzień ogólnoświatowym, ogólnoziemskim może pojęciu jest stosowane w innej wersji, czyli tego szału noszenia maseczek, egzekwowania już, jeżeli chodzi o nasz kraj, egzekwowania kar finansowych za ich nieposiadanie w miejscach do tego, znaczy publicznych, tam sklepach czy i tak dalej. Jest to z jednej strony uciążliwe, ale z drugiej strony daje pewne ograniczenia, które w znaczny sposób ułatwiają zarządzanie potencjałem ludzkim. Ale wracam do sedna albo do wstępu, o którym wspomniałem, w dość ciekawym miejscu, jak widzicie. Jest to źródełko, znaczy są to okolice Zagnańska, nie chcę podać celowo typowej lokalizacji. Nie jest ono daleko umiejscowione od miejscowości, w której teraz przebywam, ze względu na urokliwość tego miejsca. Mam doświadczenie z miejscem, które też jest piękne, niedaleko mojej miejscowości, to jest Barczaj, zalew w nim. I udostępniałem je, pokazywałem je wielu osobom. Przypuszczam się, te osoby wielu innym osobom. I to miejsce jest teraz systematycznie latem zaśmiecane, więc odpowiadam, za bardzo lubię to miejsce i cenię taką swobodę i piękno, A jak ktoś bardzo chce trafić, no zawsze się może skontaktować, zobowiązać do pewnych rzeczy, bo chodzi tu o szacunek. Bardzo dużo podróżuję, czy rowerem, czy motorem, czy samochodem, także i po lasach, bo są takie drogi drugiej lub trzeciej kategorii, które są i widzę, jak te lasy są zaśmiecane systematycznie, więc jest to mało ciekawy obraz. Wracam do egoizmu narodów. Do czego zmierzam? Jeżeli każdy z nas wda się na poziomie osoby w polityczne nagonki lub dyskusje, zapominając o tym, że istotą, choćby nawet tej definicji drugiej wersji pandemii jest harmonijne podążanie w zgodzie z sobą, a podda się temu i powie, że Niemcy są tacy, Francuzi tacy, Włosi tacy, a jeszcze inni tacy. To jest ogólna formułka, podobnie jak horoskopy gazetowe. Jest to tylko archetypowe, bardzo ogólne stwierdzenie. Nie można powiedzieć o tym, że ktoś, jeżeli jest pod tego znaku, jest dokładnie tak, jak jest tam opisane. No nie. Jest to dobre po to, żeby. Natomiast jeżeli ktoś tym żyje już, nie zgłębia tego tematu, no to się temu poddaje. Co widać po obrazach pandemicznych, mam tu na myśli wiele zachowań, które powodują, że w ten czy w inny sposób odbieramy to słowo i w jaką wchodzimy potężną emocję, bardzo możliwe, niezwiązaną z ciszem, spokojem, harmonią, tylko zupełnie mamy inne obrazy przyklejone do tego słowa. I teraz, jeżeli pragniemy dostrzec, co jest istotne, to proszę choćby zaobserwować, z jakim zaangażowaniem wchodzimy w reakcję z zaistniałą na świecie sytuacją, czy ona jest w 100% prawdziwa, czy nie. Proszę sobie odpowiedzieć, sięgnąć czasami do praktycznego podejścia, nie tego, kto coś powiedział, lub tym bardziej jakaś osoba taka jak ja teraz, przekazująca tą wiedzę z jakiegoś tam kanału YouTube'owego. Proszę weryfikować tego typu opcje. Czasy na dzień dzisiejszy są na tyle wspaniałe i na tyle ciekawe, że istotą jest dostrzeganie, ile emocji jest wykorzystywanych w tym, żeby na przykład do słowa pandemia przykleić niekoniecznie ciekawe wrażenia. Słowo to jest naszpikowane śmiercią, jakimiś tragediami, które, odpowiadam, czy mają aż tak ogromny wpływ na losy osób zamieszkujących Ziemię i tak ogromną skalę? Sądzę, że nie. Tutaj public relation tego słowa i tego zdarzenia jest tak ogromny, to tak jak wziąć pod uwagę myszka spotyka szczurka. I szczurek mówi: myszko, ty to masz, jesteś taka fajna, miła, jesteś kojarzona z takimi fajnymi, z takimi ciekawymi relacjami wśród dzieci, wśród młodzieży i tak dalej. Symbolizujesz takie, a nie inne fajne cechy. Co jest tajemnicą tego twojego sukcesu? A ja przecież jestem bardzo podobny, jestem troszeczkę większy od ciebie, nic więcej. Jest to, szczurku, masz, nazwę to H Public Relation. Proszę zwrócić uwagę, banalna opowiastka, ale public relation szczurka jest odmienny od public relation myszki. Obydwoje są gryzoniami i potrafią wyrządzić dość duże szkody. Proszę na to zwrócić uwagę, że w ten sposób nie porównuję nikogo do szczurka czy do myszki. Chodzi mi wyłącznie o to, że ten model postępowania jest w tej przypowiastce dobrze opisany. Podobnież mamy pandemię dwóch znaczeń, jeżeli weźmiemy pod uwagę słownik PWN, gdzie w każdym narodzie się nas karmi czymś tam, tworzy się jakieś granice, tworzy się sztuczne, pewnego typu przepisy, które na to czy na tamto zezwalają w jednym kraju, innym nie zezwalają w wyniku z zaistniałą sytuacją i na ten temat lwią część czasu spędza się na to, żeby uzmysłowić nam, co jest ważne w życiu. Że w krajach skandynawskich być może jest troszkę większe rozluźnienie, a gdzieś indziej jest obostrzenie tej sytuacji i podawane są jakieś wyrywkowe zdjęcia agresji w stosunku do tłumów ludzi lub tego typu sytuacji. Tak, oczywiście na pewno ona ma miejsce, ale gdy przyjrzymy się temu u źródeł, okaże się, że niekoniecznie jest to do końca to, co przekazują nam poprzez zdjęcia. Przykładem jest tego definicja tego słowa i to, o czym teraz mówimy. Mówię o tej bardzo emocjonującym czasie, w którym się znajdujemy, gdzie się on jeszcze specyficznie rozwija. Dla kontrastu mamy zupełnie inne miejsce. Miejsce, które poddaje nas zadumie. Jest to w pewien sposób miejsce magiczne. Tu niedaleko mamy taką fajną kapliczkę. Być może kiedyś tam się przejdziemy, następnym albo takim przy okazji czegoś, które zupełnie o czymś innym i do czegoś innego namawiają i skłaniają.
Takie obrazy płynące z natury pokazują nam, ile mamy w sobie dobrego potencjału i bycia dobrym dla siebie, jak i dla innych. A gdy wkręcimy sobie, że o, to za chwilę się pojawią jakaś inna narodowość i przylgnie na nich jakieś cechy nie najciekawsze, albo jakieś zdarzenie, no to jak tak oceniamy wszystkich innych albo wszystkie inne narody, to proszę zwrócić uwagę, ile jest między narodami podziałów i jak długo one funkcjonują w historii Ziemi. O co mi chodzi? Chodzi mi o wojnę. Trzeba być zdrowo <clears throat> nawiedzonym, żeby zabijać drugiego człowieka. Przykładem tego będzie miejsce I wojny światowej Ypres, gdzie powstał gaz. Była tam znana bitwa, ale też pojawiła się bardzo ciekawa sytuacja. Święta Bożego Narodzenia toczące bitwę zawiesiły broń armię i stoczyły mecz. I już potem nie chciały z sobą walczyć, bo zobaczyły, że to jest sztucznie napędzona pewna machina, w której wzięli udział, będąc zaszczutymi, czy też powiedziało im się, że ta osoba, czy też ta grupa ludzi to jest potencjalny nawet nie obiekt, nawet nie nadaną im cech ludzkich, obrazujący samo zło. I taka indoktrynizacja może doprowadzić do tego, że będziemy walczyć między sobą. Bardzo fajna opcja, bo dzięki temu, oglądając film, choćby nawet Pan Życia i Śmierci z Nicolasem Cage'em, możemy dostrzec, kto na tym korzysta. Wspaniały obraz. Może nie namawiam do tego, żeby od razu zostać tak jak główny bohater handlarzem broni, natomiast namawiam, żeby wejść w zadumę. Banalne, proste ruchy w stosunku do sąsiadów, także narodowych, okazują się bardzo ciekawymi opcjami. Polak, Węgier, mamy to powiedzenie, ale może się okazać, że i Polak, i Niemiec mogą z sobą wspaniale współpracować, Rosjanin również, lub każda narodowość z Wielkiej tej Republiki Federacji Rosyjskiej, która się tam znajduje. Gdy tam będziemy, jeżeli ktoś lubi punkty odniesienia i będzie mówił o beznadziejności w naszym kraju, że jest bieda, zapraszam pojechać sobie z mojej okolicy, czy teraz z Kielc, w linii prostej na Ukrainę, 200 km, na wieś. Gdy tam byłem 4 lata temu, to przeżyłem powrót do lat 70. mojego dzieciństwa, gdzie jeździłem na wieś. Zabitą, no, mała miejscowość, tam się biegało po domu, po klepisku, bardzo często na bosaka po polu i dostrzegałem tego, to, co się dzieje na takich wsiach. To jest teraz dokładnie na wsiach ukraińskich, nie mówię, że we wszystkich, bo oczywiście jest jakaś tam garstka wybrańców losu, niech tak będzie. Natomiast chodzi mi o rozmiar i skalę tego, w czym oni się znajdują, będąc całkiem niedaleko od nas.
No jeżeli ja teraz każdego dnia będę sobie narzekał, że ci mają lepiej albo ci gorzej, no to daleko nie szukając, gdy wejdę na jakikolwiek oddział, na przykład onkologii w jakimkolwiek szpitalu, w jakimkolwiek mieście, już mogę sobie zweryfikować swoją ciężką, trudną, życiową sytuację. Tam możemy zweryfikować poprzez obraz, czym jest faktycznie ciężka, życiowa, powiedzmy sobie, sytuacja na zakręcie. Dla niektórych jest to już ostatni element, etap na drodze w życiu. Więc wracając do pandemii, pracy z egoizmem narodów, ja nie namawiam od razu i nie chcę się tu afiszować z jakąkolwiek super definicją albo teraz symboliką, powiedzmy sobie, przyporządkowaną tęczy. Dla mnie tęcza będzie zawsze tęczą pojawiającą się po deszczu. Jak wsiadam na rower, jestem szczęśliwym, może inaczej, cudownym dzieckiem dwóch pedałów. I to było kiedyś super stwierdzenie dla osoby, która teraz walczy o życie. Mówię to o panu Szurkowskim. Cytując to, odpowiadam, tak to odbieram. Mogę szanować inne podejście, przypinanie sobie do tego symbolu, tego czy tamtego, takich czy innych wartości. Natomiast te ruchy, jak dostrzegamy, dalej z sobą walczą. Nie mówią zbyt dużo o... <laughs> Uśmiecham się, bo tu taka jest fajna żabka. Zobacz sobie tam w wodzie i się... Nie? <laughs> Fajnie to wygląda. Wspaniale rozprasza uwagę po prostu poprzez swoją prostotę podejścia. Ją to najmniej interesuje, czy to jest tęcza, czy i tak dalej. Ale okej. Nie chcę za bardzo odbiegać, ponieważ poprzez obrazy będzie się promować takie, a nie inne działania, ale dalej mówiące o tym, żebyśmy się dzielili na zwolenników i przeciwników danego działania. Tak jak z pandemią, będą zwolennicy tego słowa, wykonywania tej czynności, tak jak ja jestem zwolennikiem życia w harmonii i w pokoju międzynarodowym, a będą osoby, które nie będą słowa pandemia kojarzyć z czymś bardzo przyjemnym. Będą mówić o raczej wszystkich ograniczeniach, obostrzeniach, jeżeli przylgną tylko do jednej podstawowej wersji, którą się nam podaje każdego dnia z intensywnością, ja wiem czego, soku malinowego choćby nawet. Ma ogromny, jego warto rozwodnić, żeby faktycznie smakował i żeby można było więcej wypić. Podobnież tego typu wersje należy troszeczkę rozwodnić, a nie w 100% przyjmować, że to, co tam media pokazują, to jest prawda. Są takie znaczki, które mogą obrazować. Naprawdę nie chcę wchodzić w jakieś bardzo brutalne i bardzo niepartykularne gesty, a tym bardziej słowa oznaczające Gdzie mają miejsce tego typu zdarzenia? Są to chwyty stosowane z dużą determinacją, najczęściej mówi się o tym ciosy poniżej pasa, wywierające ogromny wpływ, a rzadziej namawiające, czy też <laughs> mówiące o jakimś pokojowym rozwiązywaniu i łączeniu się między narodami. Tego typu informacji na co dzień w mediach nie ma. Proszę na to zwrócić uwagę. Jaka jest geneza tego przedsięwzięcia, jeżeli chodzi o tą naszą krótszą historię? Mamy 89 rok, wielkie przemiany. No jeżeli nie mamy zimnej wojny i wroga, to na dzień dzisiejszy nie powinno być żadnego tak naprawdę wroga. Ani z tym, czy mamy walczyć. Powinniśmy żyć w wielkiej harmonii i pokoju. Minęło już wiele, wiele lat, jeżeli chodzi o tą egzystencję krótkiej historii. Ja nie widzę tutaj pokojowych rozwiązań między narodami na świecie. No niby wroga nie ma, a mamy teraz najdoskonalszą opcję wroga, czyli wirusik, który jest wszędzie, pewnie tutaj też gdzieś buszuje, pewnie walczy i czeka, żeby mnie zaatakować i od razu zgnieść. No ja tego nie widzę tutaj. Chodzę po tym lesie i po wielu innych miejscach wiele lat, no jak widać żyję. Wrogów nie widzę, cholera, coś jest nie tak. A co wejdę na jakąś stronę internetową, wszędzie walczą, tylko kto z kim? Proszę zwrócić na to uwagę. Wspaniałą opcją jest umiejętność wyhamowania między innymi w tego typu miejscach. Zweryfikowania, jak wiele emocji bardzo często wkładamy w niezbyt doprecyzowane informacje na dany temat, ale służące do manipulacji moim odbiorem tego, co jest ważne i rzeczywiste i odbiorem wielu innych, proszę zwrócić, jaka ogromna skala ludzi na świecie. Czy i komu to może służyć? W filmie Pan Życia i Śmierci możemy zobaczyć, o co chodzi. Narody zasiadające w ONZ-cie, mające jednoczyć, w jednym czasie sprzedają broń innym. Broń nie służy do jednoczenia. Jeżeli ktokolwiek pomyśli o tym, że jak weźmie karabin i będzie kogoś jednoczył, no to ja mu życzę powodzenia. To nie ma nic wspólnego z jednoczeniem. Daje pozorną siłę, dopóki mamy naboje. Bo jeżeli zostaniemy otoczeni przez 10 innych, którzy mają pełne magazynki, a my już nie mamy naboi, okazuje się, że skończyła się nasza siła i wtedy możemy wejść w zadumę, czy to było istotne i tym bardziej ważne. Bo jeżeli chodzi o tego typu konflikty, wygranych najczęściej nie ma. Są tylko ci, którzy korzystają z tego, co robią, między innymi nawiązując do miejsca, w którym jesteśmy, są tu takie miejsca uwieczniające partyzanckie przepychanki w województwie świętokrzyskim.
Jak ktoś poznał tą historię, no to wie o tym, że tu działały trzy grupy ludzi, którzy być może nie skorzystali na tym. Ci, którzy skorzystali potem na tego typu działaniach, niekoniecznie biegali po lesie, udowadniając, że ta frakcja polityczna ma słuszność i rację. Tylko chcę to zaznaczyć, jest to środowisko i temat na pewno jeszcze gorący w przekazach. Bardzo rzadko spotykam się z tym, żeby ktokolwiek głosił pojednanie między tymi, ale robił to konsekwentnie i systematycznie i metodycznie. Nie na bazie chodźmy się napijmy, będzie wszystko w porządku. No nie, tu należy pewne sprawy w bardzo mądry, w bardzo dojrzały sposób umieć dobrze przedstawić i znaleźć element, który połączy nas, a nie będzie nas wiecznie dzielił, pomimo że jeden z takich aspektów może być to, że bądźmy wdzięczni za to, że nie ma wojny już przeszło 70 lat na większą skalę w Europie. Bo nie chodzi mi o to, że nie ma konfliktów, bo były oczywiście, że tak, były Jugosławii. Na dzień dzisiejszy są jakieś ogniska zapalne gdzie indziej. Niedawno tam powiedzmy sobie trochę na Ukrainie jakieś, no nie na wielką skalę, ale oczywiście zginęło dużo osób. Są te osoby, rodziny, które są poszkodowane w tym, straciły jakichś członków i czy im zależy na tym, żeby to czy tamto ugrupowanie się pojawiło? Proszę się najlepiej ich zapytać, czy mają na to ochotę. Na pewno można potem pogłębiać, że winą to byli ci po drugiej stronie. Proszę się nauczyć popatrzeć, kto decyduje o tym, żeby lewa czy prawa strona, albo góra czy dół z sobą rywalizowały. A nie zawsze kierować się obrazami, które w ogromnej ilości są nam podawane. I takim, nie wiem, czy to będzie nawiązywało do patriotyzmu, no bo jeżeli mamy nie walczyć, no to może to być niepatriotyczne. Proponowałbym wejść, ja osobiście bardzo lubię patriotyzm, ale łączący wiedzę i pewną harmonię stosunków międzyludzkich. Wiedza to należy doskonale sobie zdawać sprawę, że żeby strzelać, to potrzebne jest całe zaplecze medyczne, to są pieniądze też, dużo ludzi. No ktoś musi zjeść też, no nie będą strzelać i jeść naboi, z których strzelają ludzie. Czyli to jest kwatermistrzostwo, jak ktoś woli. <laughs> Ktoś tę świnkę musi zabić, albo jakiekolwiek inne stworzenie. No oczywiście, jeżeli walczą wegetarianie, albo oni nie walczą, nie wiem, jak to jest z nimi. Różnie to sobie można stosować, to mogę wprowadzić, no bo no nie wchodzę, bo jak włożę ten kij, to zagadam się przez godzinę.
Więc jest wiele aspektów, które budują dany konflikt, który możemy oglądać. Proszę czasami w to wejść, zobaczyć, czy bym bardzo chciał w tym brać udział osobiście, nie przechodzić obok tego obojętnie, bo mnie to nie dotyczy. I umieć rozwinąć element tego typu czasopochłaniacza, jak to miejsce, gdzie można zweryfikować na bazie słowa pandemii podejście do wielu tematów, odpuścić. Jak można odpuścić? Ten kamyk z pewnością trochę waży. Nie wiem ile dokładnie mogę dyskutować z kimś przez godzinę. Co jest istotą symboliczną? Zamiast trzymać w sobie coś, można to puścić. Teraz ten kamień niewiele waży. Po co nosić te ciężary przeszłości? Komu one są potrzebne? Dziękuję bardzo za uwagę, za dzisiejszy odcinek. <laughs> Do pandemii będzie link w opisie. Czy coś jeszcze mam tam dodać? Chyba nie. Tyle, to wszystko. Zapraszam do kreatywnych, rozwijających i dających nam przestrzeń przemyśleń i oduczmy się, a to nie jest łatwe zadanie, pędzić. Każdy z nas, użyję tutaj bardzo złego słowa, zapierdala w tym samym kierunku. Ja również. Mając 20 lat, w tych okolicach pracowałem w lesie. No, tak myślałem, że zwiążę się z tym zawodem pracy w lesie jako leśnik z wykształcenia. I przeszliśmy ścieżką, którą szedłem 20 lat temu z kolegą. Powiedziałem mu o tym, że właśnie tędy schodziłem sobie z pracy. No więc ja zapraszam do tego, żeby uzmysłowić sobie, że każdy z nas podąża w tym samym kierunku. Być może warto zrobić to w harmonii, albo przynajmniej w zadowoleniu.